Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym, pięknym, słonecznym dniu. Słonko świeci dzisiaj na tyle mocno, że zmusiło mnie do wejścia w cień, abym mogła nagrać ten film. Ale powiem Wam szczerze, że z chęcią położyłabym się na jakimś leżaczku, zamknęła oczy i pozwoliła, aby te promienie słońca powędrowały po moim ciele i aby mnie napełniły tym ciepłem, które w nich jest. Wiemy dobrze, że dzięki promieniom słońca nasz organizm wytwarza niezwykle ważną witaminę D. Promienie słońca są nam po prostu niezbędne, bo dzięki nim możemy być zdrowi. Ale równie potrzebne, równie ważne jest dla nas Słowo Boże, bo dzięki temu Słowu możemy być mądrzy. Czyli promienie słoneczne niosą nam zdrowie, natomiast Słowo Boże niesie nam mądrość, która także wiąże się ze zdrowiem, bo człowiek mądry żyje zdrowo przecież, wybiera zdrowe rzeczy, wybiera zdrowy tryb życia. Więc, moi drodzy, pochylmy się nad Słowem Bożym, aby dać się przeniknąć tej Bożej mądrości, która w nim jest. Właśnie dziś to słowo kieruje naszą uwagę na mądrość i pokazuje, jak bardzo ważna jest ta mądrość. Posłuchajcie fragmentu z pierwszego czytania, to jest czytanie z mądrości Syracha. Mądrość wywyższa swych synów i ma pieczę nad tymi, którzy jej szukają. Kto ją miłuje, ten miłuje życie, a ci, którzy dla niej rano wstaną, napełnią się weselem. Kto ją posiądzie, odziedziczy chwałę, a gdzie ona wejdzie, tam Pan błogosławi. Którzy jej służą, oddają cześć świętemu, a miłujących ją Pan będzie miłował. Kto jej słucha, sądzić będzie narody, a kto do niej się przykłada, będzie trwał bezpiecznie. Kto jej zaufa, ten ją odziedziczy i posiadać ją będą jego potomkowie. Zobaczcie, moi drodzy, to czytanie jest niczym innym jak pochwałą mądrości. Ono powinno nas zmotywować do tego, żebyśmy pragnęli się tą mądrością napełniać, żebyśmy pragnęli tą mądrość posiąść, bo jakie obietnice są tutaj związane z tą mądrością? Zobaczcie, mądrość wywyższa swych synów i ma pieczę nad tymi, którzy jej szukają. Czyli mądrość troszczy się o tych ludzi, którzy jej poszukują, którzy się na nią otwierają. Mądrość zabezpiecza, można powiedzieć, tych ludzi.
Kto ją miłuje, ten miłuje życie, czyli mądrość niesie życie, tak? Niesie radość, bo kto dla niej rano wstanie, ten napełnia się weselem. Kto ją posiądzie, odziedziczy chwałę, a gdzie ona wejdzie, tam Pan błogosławi. Zobaczcie, mądrość przynosi nam samo dobro. Mądrość niesie nam życie, niesie nam radość, niesie nam chwałę, przynosi nam po prostu Boże błogosławieństwo. Kto jej zaufa, ten ją odziedziczy i posiadać ją będą jego potomkowie, czyli mądrość nawet przenosi się na dalsze pokolenia, czyli można ją przekazywać, ona się rozsiewa. Ci ludzie, którzy są napełnieni mądrością, mogą ją dalej przekazywać. Coś niesamowitego. Mądrość. Myślę, że każdy z nas chciałby być mądrym człowiekiem. Myślę, że nie ma takiej osoby, która by powiedziała: ja chcę być głupią osobą, chcę być głupim człowiekiem. Nie, każdy chce być mądry, ale nie każdy otwiera się na tą mądrość i nie każdy rozumie, że mądrość trzeba zdobywać, że mądrość jest czymś, na co się trzeba otwierać, co trzeba przyjmować w takiej pokorze, że mądrość można przyjąć wtedy, kiedy ja się uniżę przed tą mądrością, kiedy ja uznam, że ja nie wiem wszystkiego. Wtedy robię taką przestrzeń dla mądrości, moi drodzy. Czymże jest mądrość? Ja dzisiaj sobie zerknęłam do Wikipedii i przeczytałam tam coś takiego, że w najszerszym znaczeniu jest to umiejętność podejmowania uzasadnionych decyzji, które w dłuższej perspektywie przynoszą pozytywne rezultaty. Czyli zobaczcie, mądrość zawsze się wiąże z jakimś dobrem, czyli jest to wybieranie tego, co niesie jakieś dobro, co jest pozytywne, co niesie jakiś pozytywny rezultat. Tego nie widać może od razu, ale w dłuższej perspektywie tak się dzieje. W głębszym sensie mądrość to jest zdolność do działania nacechowanego głębokim emocjonalnym zaangażowaniem, zwiększającego w dłuższej perspektywie czasowej nie tylko dobro własne, ale też dobro ogólne. Zobaczcie, to głębsze podejście pokazuje nam, że mądrość zwraca uwagę nie tylko na siebie samego, ale także na ogół, na innych ludzi, czyli mądry człowiek podejmuje takie decyzje, które służą nie tylko jemu, nie niosą dobra jemu samemu, ale niosą dobro także innym ludziom. Czyli zwracam uwagę na tych ludzi, którzy są wokół. I zobaczcie, mądrość to nie jest to samo, co wiedza. Platon uważał, że mądrość jest równoznaczna z wiedzą, czyli człowiek, który ma wiedzę, automatycznie Będzie wybierał zawsze dobro. Ale my wiemy z życia naszego, że tak nie jest. Można mieć wiedzę na jakiś temat, choćby na temat tego, że palenie papierosów jest szkodliwe, a można po te papierosy sięgać. Można palić papierosy, zatruwając siebie, zatruwając także własne dzieci. Można to robić, chociaż ma się wiedzę. Czyli wiedza nie jest równoznaczna z mądrością. Wiedza nie gwarantuje nam podejmowania mądrych decyzji, postępowania w sposób mądry, dobry. Arystoteles, który był uczniem Platona, zauważył, że aby praktykować mądrość, aby mądrze postępować, trzeba mieć określone predyspozycje psychiczne. I cóż to mogą być za predyspozycje psychiczne, moi drodzy? Cóż nam jest potrzebne, abyśmy mogli praktykować mądrość w życiu? Tutaj też z pomocą przychodzi Wikipedia. W takich punkcikach jest to wymienione, moi drodzy. To jest umiejętność oceniania spraw z jak najszerszej i możliwie najbardziej obiektywnej perspektywy. Czyli mądry człowiek kieruje się szeroką perspektywą. Stara się spoglądać na rzeczywistość szeroko. Stara się ogarnąć to takim obiektywnym spojrzeniem. Czyli nie ja, moje subiektywne widzenie danej sprawy, tylko jak to może wyglądać z tej perspektywy obiektywnej. Czyli ja mam jakieś zdanie na jakiś temat, coś myślę, coś robię, ale to nie musi być wcale święta prawda. Ale to nie musi być tak. Muszę sobie zdawać sprawę z tego, że moje spojrzenie jest spojrzeniem wąskim, tak? Moje spojrzenie to jest spojrzenie jednego człowieka, który został w jakiś sposób ukształtowany, który ma jakiś określony charakter, określony temperament. I moje spojrzenie jest takie niepełne. Moje spojrzenie jest takie, można powiedzieć, trochę skrzywione. Ja potrzebuję odnieść się do czegoś większego, czegoś szerszego. Jeśli chodzi o następną umiejętność, to tutaj jest jeszcze podane umiejętność panowania nad własnymi emocjami i popędami. Człowiek mądry to człowiek, który potrafi kierować swoim postępowaniem, który nie ulega emocjom, który nie daje się tym emocjom ponosić, popędom ponosić, tylko potrafi nad nimi panować, potrafi kierować je ku dobru. Czyli jeżeli ja widzę, że dana emocja Jakaś pożądliwość, która jest we mnie, zmierza do czegoś złego, nie wchodzę na tą drogę, tak? Potrafię to opanować, potrafię być nad tym, potrafię to wykorzystać do dobra, a nie dać się temu tak ponieść, jak rzeka niesie, wiecie, jakąś tam kłodę. I ta kłoda nie ma nic do powiedzenia, jest po prostu przenoszona. Kolejna rzecz to jest posiadanie sprawnego mechanizmu psychicznego podejmowania decyzji, czyli umiem podejmować decyzje, bardzo konkretne działania, bardzo konkretne kroki po to, żeby osiągnąć dobro. Czyli, moi drodzy, mądrość to jest po prostu zdolność takiego życia, dokonywania takich wyborów, które prowadzą do dobra, nie tylko własnego, ale dobra także innych ludzi. Czyli ja biorę pod uwagę innych ludzi. Mądrość nie jest egoistyczna. I mądrość nie jest czymś łatwym, nie jest czymś, co my mamy już dane od razu. Mądrość jest czymś nabytym. Mądrość jest czymś, co zdobywamy w trakcie naszego życia. Zobaczcie, tutaj dalej w tym pierwszym czytaniu jest napisane: z początku powiedzie go trudnymi drogami, bojaźnią i strachem go przejmie, zada mu ból swoją nauką, aż nabierze zaufania do jego duszy i wypróbuje go przez swe nakazy. Następnie powróci do niego po drodze gładkiej i rozraduje go i odkryje mu swe tajemnice. Czyli zobaczcie, tu jest pokazany właśnie taki proces budowania się tej mądrości. Czyli mądrość przychodzi wraz z nauką, a nauka to jest zawsze jakiś ból, jakieś cierpienie, to jest jakiś trud, to jest zmaganie się z jakimś własnym lenistwem, z własnymi porażkami. I ta mądrość stopniowo wchodzi w duszę, wchodzi w duszę i zaczyna w tej duszy mieszkać. I ta dusza musi tą mądrość praktykować w życiu, żeby ta mądrość była w niej dalej, tak? Bo jeżeli ta dusza odejdzie od tej mądrości, przestanie ją praktykować, przestanie kierować się jej zasadami, no to ta mądrość pryska. Tu jest napisane ostatnie zdanie z pierwszego czytania. A jeśli by zszedł na bezdroża, opuści go i wyda go potężnej klęsce. Czyli mądrość nie jest czymś, co my sobie złapiemy, mamy i jesteśmy mądrymi ludźmi, tylko mądrość trzeba cały czas w sobie pielęgnować, trzeba się cały czas na nią otwierać, trzeba cały czas być na nią uważnym I postępować zgodnie z jej wymaganiami. I wtedy stajemy się coraz bardziej mądrzy, moi drodzy. Coraz bardziej, może coraz łatwiej nam jest dokonywać tych mądrych wyborów wtedy. Najpierw jesteśmy takimi raczkującymi dziećmi, a później już możemy chodzić tak jakby pewniej po drogach tej mądrości. Ale zawsze musimy być czujni, bo jeśli zejdziemy na bezdroża, to mądrość opuszcza nas, czyli nie możemy podejmować głupich decyzji w życiu, tak? Musimy unikać tych głupich decyzji. Wiadomo, że czasem się zdarzą błędy, ale wracamy wtedy na drogę tej mądrości. Moi drodzy, przez długi czas, naprawdę wiele lat, moją ulubioną modlitwą, taką poranną, była modlitwa o mądrość. To jest modlitwa z Księgi Mądrości. Modliłam się nią każdego ranka. Nie wiem, czemu zaprzestałam. Może powinnam wrócić do tej modlitwy. Zacytuję wam fragment tej modlitwy. Jeszcze chyba pamiętam. Boże przodków i Panie miłosierdzia, któryś wszystko uczynił swoim słowem i w mądrości swojej stworzyłeś człowieka, by panował nad stworzeniami, co przez Ciebie się stały, by władał światem w sprawiedliwości i w prawości serca sądy sprawował. Dajże mi mądrość, co dzieli tron z Tobą, i nie wyłączaj mnie z liczby swych dzieci, bom sługa Twój, syn Twojej służebnicy, człowiek niemocny i krótkowieczny, zbyt słaby, by pojąć sprawiedliwość i prawa. Zobaczcie, ta modlitwa pokazuje coś bardzo ważnego. Jestem słabym człowiekiem. Potrzebuję napełnić się mądrością. Ja nie jestem sama źródłem mądrości. Ja nie mogę sobie wyprodukować mądrości. Mogę się na tę mądrość otworzyć. Dla nas, dla ludzi wierzących, tą mądrością jest Bóg. To On jest źródłem mądrości, to Jego prawa są mądre, to Jego zasady są mądre, to Jego nauka jest mądra. Jeśli będziemy postępować zgodnie z tą nauką, będziemy ludźmi mądrymi. Także do nas należy, moi drodzy, to, aby się na mądrość otworzyć. Mądrość, która już jest w Bogu. My nie musimy nigdzie tej mądrości szukać. Ona jest w Bogu. My nie musimy szukać źródła mądrości. My wiemy, kto jest źródłem mądrości. My musimy się otwierać na tą Jego mądrość.
I jeśli się będziemy otwierać na tą Jego mądrość, On będzie nam wyjaśniał pewne sprawy, On będzie nas prowadził przez życie, On będzie nam pokazywał, słuchaj, to jest dobre, to jest złe, tego nie rób. Może tego nie rozumiesz, ale ja ci mówię, nie rób tego, bo w dłuższej perspektywie to może ci przynieść jakieś zło, to może ci wyrządzić krzywdę, to może zburzyć jakąś jedność między tobą a drugim człowiekiem. Także my mamy taką sprawę ułatwioną, moi drodzy, jako ludzie wierzący, bo my wiemy, kto jest źródłem mądrości. Ale to nie znaczy, że ludzie, którzy nie wierzą w Boga, nie mogą być ludźmi mądrymi. Oczywiście, że to nie oznacza tego, bo Duch Święty działa nie tylko w ludziach wierzących, ale działa w ogóle w świecie i porusza także serca ludzi niewierzących. I ludzie, którzy kierują się w życiu miłością, którzy wybierają dobro, niezależnie od tego, czy są ludźmi wierzącymi, czy niewierzącymi, są mądrzy, bo mądrość jest właśnie tym działaniem na rzecz dobra. I Chrystus dzisiaj mówi o tym w Ewangelii, moi drodzy, i to jest dla nas też taka bardzo mocna nauka, abyśmy widzieli to działanie Boga także poza Kościołem, abyśmy mieli świadomość, że także ludzie niewierzący mogą być mądrzy, mogą czynić dobro. Posłuchajcie słowa Ewangelii według świętego Marka. Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Zobaczcie, Jezus poszerza tą perspektywę uczniów. Właśnie daje im ten taki szerszy horyzont, daje im takie większe pole widzenia. Nie koncentrujcie się tylko na tym swoim kręgu. Nie myślcie, że tylko ludzie wierzący, ludzie należący do Kościoła mają jakiś monopol na prawdę, monopol na mądrość. Duch Święty działa w świecie, działa także w innych ludziach, działa poza Kościołem. Przyjmijcie to. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto czyni dobro, ten jest tak naprawdę Chrystusowy. Kto kocha, ten jest Chrystusowy. Kto kocha, kto czyni dobro, jest mądry. Ma w sobie Bożą mądrość, chociaż sobie z tego nie zdaje sprawy. I wiecie co, myślę, że w Kościele jest dużo jeszcze takiego myślenia, że my jesteśmy jakąś elitą, że my posiadamy jakąś wyłączność na prawdę, że my wiemy lepiej niż cały świat. My jesteśmy tacy skłonni do pouczania innych ludzi.
A to nie tędy droga. Droga jest w tym, żeby szukać tego pojednania, szukać tego, co nas łączy. A tym, co nas łączy, może być właśnie dobro. Dobro i miłość. Tego nas uczy Chrystus, moi drodzy, dzisiaj. Tego nas uczy Chrystus. Tego nas uczy mądrość. Patrzenia trochę szerzej. Nie zatrzymywania się tylko w swoim własnym kręgu, ale widzenia też innych ludzi i widzenia też dobra, które jest w świecie, a które pochodzi także od ludzi niewierzących. Moi drodzy, jeszcze chciałabym w kilku zdaniach to podsumować, bo było dużo tych treści dzisiaj, ale tak sobie myślę, że to, co jest najważniejsze, to to, żeby widzieć mądrość jako coś, co jest nam zadane. Zdobywanie mądrości to jest proces. I tak naprawdę chodzi w niej o to, żeby się na nią otworzyć, żeby przyjmować tą mądrość, która jest w Bogu, żeby przyjmować Jego naukę, żeby starać się tą naukę coraz bardziej rozumieć i tą nauką żyć. I tutaj znowu potrzebna jest pokora. Mądrość wchodzi w serca pokorne, w serca, które zdają sobie sprawę z tego, że potrzebują Boga, że potrzebują Jego wskazówek, potrzebują Jego prowadzenia. I jeżeli mądrość dostrzeże takie serce pokorne, to wchodzi w to serce z wielką radością i ten człowiek otrzymuje te dary, które ta mądrość przynosi. Otrzymuje radość, otrzymuje takie poczucie bezpieczeństwa, bo wiecie, dobre postępowanie, postępowanie zgodne z miłością zawsze przynosi takie poczucie bezpieczeństwa i pokój serca. I otwierajmy się, moi drodzy, na mądrość i pozwalajmy, aby ta mądrość prowadziła nas przez życie. I myślę, że ona nam będzie pokazywać coraz więcej, że będzie nas prowadzić na takie głębsze wody, gdzie będziemy doświadczać czegoś nowego, czegoś, czego wcześniej nie mieliśmy okazji doświadczyć. Także, moi drodzy, po prostu pozwólmy, aby mądrość prowadziła nas przez życie. Moi drodzy, jeszcze tylko podzielę się z wami moim wierszem i już kończę. Zatytułowałam go Modlitwa o mądrość. O mądrości Boga Najwyższego, zamieszkaj w domu mego serca. Wypełnij sobą mój umysł, bądź natchnieniem mym. Chcę Cię tulić w swych ramionach, pieścić czule, wsłuchiwać się w poruszeń Twoich rytm.
Tyś cenniejsza od skarbów najznakomitszych. Z Tobą przychodzi życie, zrozumienie Bożych praw. Pragnę Ciebie bardziej niż wszelkich zachwytów. Ty uczysz miłować, nieść pokój w świat. Przebywaj zawsze ze mną, ani na chwilę nie opuszczaj mnie. Prowadź mnie po drogach pielgrzymich. Wiem, że z Tobą dojdę tam, gdzie początek Twój jest. Kochani, pozdrawiam Was jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam pięknego, słonecznego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Z Panem Bogiem. Pa!